Du, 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 du. Witam ponownie, moi drodzy. Przed nami kontynuacja dzisiejszego treningu. Po nim oczywiście czeka nas dzisiejsza seria próbna. Jesteśmy na dużym obiekcie na Litwie, który powinien być dla nas szczęśliwy, ale na razie nie za bardzo chce być szczęśliwy dla nas. Może się to oczywiście jeszcze zmieni, ale kto wie. Teraz 140 metrów, no jest jakaś nadzieja, bo to już tylko 4 metry od celu. Wymagamy 144 metrów, proszę Państwa, żeby zakończyć drugi etap naszego treningu. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, może, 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 kurde, nie, no nie, no akurat były 144 metry, no niesamowity pech. Trzeba to przyznać, no niestety, niestety. Może teraz, no teraz to nie będzie ta próba. Zbyt niska trajektoria w pierwszej fazie. 132,5 metra, szkoda. No ale czekamy dalej. Mamy jeszcze sporo czasu. 10 minut mamy na ten etap, także spokojnie. Teraz fatalny błąd. 101 metrów, a więc czwarta wpadka chyba, bodajże. No ale z 14 dopuszczalnych, także tutaj ten limit na spokojnie, nienaruszony. Teraz może 144, no nareszcie, zaliczamy już tą próbę. <laughs> Oczywiście nie będziemy tutaj dalej się męczyć. No i teraz próba hat-tricka. Dwa skoki powyżej 135 metrów, bądź jeden powyżej 140. Boję się, że hat-tricka nie będzie, chociaż wyjątek! Pięknie! 144, hat-tricka się udało paradoksalnie. I tak trening na Litwie dobiegł końca, przed nami ostatni etap, czyli Kemijarvi. Skocznia, która jutro się nie pojawi na turnieju, ale mimo wszystko może być dla nas ważnym sprawdzianem. Zobaczymy za chwilę, czy będzie szczęśliwym sprawdzianem oczywiście, bo to jeszcze jest ważna kwestia. Szósta belka startowa, rozmiar 210 metrów, ostatni etap treningu, tak jak już wspomniałem. Zobaczmy. Ma na pewno sekunda pod narty. Wymagamy minimum 180 metrów i co 10 metrów zaliczenia. Mamy zaliczenie podwójne na początek. Minimum wymagamy 180 metrów, potem 190 i 200. To jest nasza kamera podstawowa oczywiście. Teraz błąd. I niestety to będzie wpadka liczona, bo po udanym skoku. Pierwsza wpadka z dopuszczalnych 10, dlatego że Kemijarvi jest skocznią, którą mało znamy. Rzadko na niej rywalizujemy. To są skocznie chyba, to jest chyba skocznia DSJ3 z tego co pamiętam. Albo Fictional Hills, albo jedno i drugie. Bo i tak może być. Teraz z upadkiem, ale po próbie na 185 metrów będzie połówka przyznana. Mamy 2,5 zaliczenia z 15. Wiadomo, no szału nie ma na razie statystycznie. Na 3 próby 2,5 zaliczenia, no szykuje się długa przeprawa. Choć mogę się mylić, może nagle przyspieszymy. Teraz 195,5. Zaliczenie podwójne.
Czyli 4,5. Teraz może będzie pojedyncze zaliczenie. Tak. Jest 5,5. 186 metrów. Jest 5,5 zaliczenia z 15. Czekamy, co będzie dalej. Może pierwsza z 200 metrów, bo tak początek trajektorii to będzie lot taki w miarę trafiony w punkt. No i ten początek taki, no 200 metrów, noty 19. I możemy być zadowolony, bo to jest zaliczenie potrójne przede wszystkim. Co daje już jakąś radość tutaj dla nas oczywiście. Zaliczenie potrójne, czyli mamy 8,5 zaliczenia, teraz kapitalnie. 196,5, wysokie noty, będzie zaliczenie potrójne, bo tu przynajmniej bonus za noty. Czyli mamy 11 zaliczeń z 15 w tym momencie. Teraz, czy będzie 200? No chyba 200 nie było, ale jest 197. I zaliczenie końcowe, proszę Państwa, 195 metrów wymagamy w ostatnim zaliczeniu. No i chyba za pierwszym razem się uda nam policzyć. 196,5, tak jest. Wysokie noty i z tego trzeba się tutaj cieszyć. Została próba hat-tricka. Dwie próby powyżej 185 metrów, bądź jedna powyżej 192. No, 185. Czyli to minimum wypełnione, można powiedzieć, w tej próbie. No teraz pięknie. 198. Także przekonujący hat-trick, można powiedzieć. No i teraz boczna kamera, troszkę łatwiej, bo będzie niewymagane 180 metrów, a 175 na zaliczenie podstawowe. 175, no i zobaczymy, jak sobie podołamy z tym nową okolicznością. Na razie początek 185, zaliczenia 1,5. Dwa by były, gdybyśmy tą odległość przekroczyli. Tak jest 1,5.
Na razie tego, jedno.
No i teraz 190,5, zaliczenie podwójne.
Podsumowując, na razie mamy 3,5 zaliczenia z 12. Teraz no niestety, ale tylko połówka. Czyli mamy 4 zaliczenia po pierwszych 3 próbach na razie. Teraz kapitalnie. 190,5, zaliczenie będzie potrójne, bo bardzo wysokie noty dostaliśmy. Więc jest bonus za noty. Mamy łącznie 7 zaliczeń. Teraz 184. Zaliczenie podwójne, bo noty wysokie. Czyli mamy 9 zaliczeń, proszę Państwa. Brakuje jednego zaliczenia, by poznać zaliczenie końcowe. No i chyba będzie pierwsza wpadka z tej kamery. Albo i nie. No, upiekło się, bo przekraczamy 175 metrów. Ale nic nie będzie przyznane, bo na połówkę trzeba mieć powyżej 180 metrów lot. Nieustany. No teraz znowu nieustana próba. 181,5, jest połówka. Ale brakuje jeszcze jednej połówki co najmniej, żebyśmy poznali zaliczenie końcowe. Będzie problem. Mamy 183 metry. Zaliczenie pojedyncze i zaliczenie końcowe to, proszę Państwa, 190 metrów. Tyle będziemy wymagać. 190 metrów. No dlatego, że to były wyniki posłuchy głównie. No ale ho, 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 ho. No za to na zakończenie 209,5 metra. No fantastycznie. Aż się można było zdziwić. Jak można tak odlecieć? Ano można. Ano można, proszę Państwa, to zrobić. Mimo że to tylko treningowy skok, my sobie go tutaj upamiętnimy. Kemijarvi. Zobaczmy. Troszkę turbulencji, które będą nam zaraz starały się utrudniać zadanie.
W końcu.
Zobaczymy boczne ujęcie, potem zobaczymy naszą główną kamerę. Jak wyglądał ten, no nietypowy lot, jakby nie patrzeć, no bo pierwszy raz przekraczamy 200 metrów i od razu niemal w rozmiar skoczni. Taki niecodzienny widok, można powiedzieć. Zaraz zobaczymy, jak to wyglądało z naszej kamery głównej. Zobaczmy.
Bo wiemy, że oczywiście z naszej podstawowej kamery takie próby się nie zdarzały. Mieliśmy problem z tymi metrami. A tutaj na luzie wyraźny rekord skoczni mielibyśmy, gdyby to był skok konkursowy na tym obiekcie. Kapitalne zakończenie. No i teraz pozostała nam oczywiście próba hat-tricku na tym obiekcie. Także zaczynamy. Zaczynamy. Oczywiście hat-trick to dwa loty powyżej 185 metrów, bądź jeden powyżej 192. No, jak będzie? Jest 190 metrów, noty po 19,5, czyli będziemy próbować hat-tricka tradycyjnego w tym przypadku. Zobaczymy, czy skutecznie oczywiście będziemy do tego dążyć. A bynajmniej próbować dążyć. Na razie mieliśmy prawo do wpadki, bo tu były turbulencje, więc wynik wypaczony, jeśli chodzi o warunki. No i czekamy na tą próbę obecną. No i mamy tego hat-tricka zaliczonego, proszę Państwa. 197 metrów, no typu 19,5, pozostał nam ostatni etap tego treningu. Szósta belka startowa, rozmiar 210 metrów. No i zaliczenie podstawowe to 170 metrów, pamiętamy na tej kamerze. 170, potem 185 i 195. Takie wymagania na poszczególne zaliczenia. No ale w zamian mamy tylko 10 zaliczeń do ogarnięcia, więc potencjalnie łatwiej. No czekamy na to pierwsze przetarcie. Może teraz będzie to przetarcie, bo przejechaliśmy próg bardziej optymalnie. No i mamy od razu efekt. 193 metry, zaliczenie będzie 2,5. Z 10, które wymagamy oczywiście w tym etapie, w ostatnim etapie na tym obiekcie. No i ogólnie jeśli chodzi o cały trening dzisiejszy, przygotowujący nas do dzisiejszych zmagań. Teraz, no, z kłopotami, ale 195,5 metra, zaliczenie będzie tutaj 3,5. No i znowu te turbulencje, które będą nam utrudniać życie. Mamy 6 zaliczeń w tym momencie, proszę Państwa. No nie docenimy tego, bo teraz ten skok, no 177,5 jest zaliczenie pojedyncze. Mamy 7 zaliczeń z 10. Brakuje na minimum jednego do tego, by nas za ten występ można było pochwalić.
Jest! 200,5 metra, kapitalnie. Kapitalnie, nie ma zaliczenia końcowego w tej sytuacji. No i proszę Państwa, próba hat-tricka. Fantastycznie się to udało zakończyć. Próba hat-tricka, dwa loty powyżej 180 metrów, jeden powyżej 190. Jak będzie? Mamy 192,5. A więc zaliczenie hat-trickowe od razu za pierwszym razem. Kapitalny koniec, aż się zdziwiłem, szczerze powiedziawszy, że tak to się fajnie skończyło. No ale cieszymy się z takich wyników oczywiście. One będą nas mobilizować i mam nadzieję, że nie pierwszy raz i nie ostatni zresztą. W lotach trenują bracia Kaczmarczykowie, Adam z Łukaszem. No my nie będziemy z nimi rywalizować, no nie ma co tutaj się oszukiwać, prawda? Jeżeli potrzebuje punktów, ale będziemy szukać jutro, kiedy będziemy rozgrywali bardzo ważny turniej. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, drużynowy turniej Szwajcarii dobiegł końca, nie, dobiegł końca drużynowy turniej Polski, drużynowy turniej Szwajcarii za chwilę oficjalnie się bowiem rozpocznie. Ta ciekawa batalia, która będzie niosła ze sobą oczywiście zapewne sporo emocji. Tak jak przyniósł sporo emocji drużynowy turniej Polski. No, pora rozpocząć. Przypominamy nasz kalendarz tych mistrzostw, tych zmagań w ramach naszego drużynowego turnieju Szwajcarii. Początek oczywiście na ziemi szwajcarskiej, później czeka nas eskapada w Australii, później troszkę Węgier, potem większy maraton w Szwecji, gdzie będą głównie mniejsze obiekty. No i później Rumunia, gdzie bardziej loty, no i finał na Winikunce, czyli najbardziej kapryśnym mamucie, jaki istnieje w serwerze. Tak to wygląda, proszę Państwa, a teraz przechodzimy do konkretów, czyli rozpoczynamy dzisiejszy puchar drużynowy. Pamiętamy, które drużyny w tym turnieju biorą udział. Jest to Austria, Finlandia, Francja z Kanadą, jest to ekipa Kazachów i Estończyków, Norwegia, Polska i Szwajcaria jako gospodarz. Zaczynamy nasz drużynowy turniej Szwajcarii i zgodnie z zapowiedziami, według harmonogramu przed nami duży obiekt w Szwajcarii, taki troszkę podobny do mamuta, chociaż przelicznik na skoczni dużej. Punktka 133 metry, rozmiar 157, rekord mamy nasz oficjalny, maksymalny 150,5 metra. Ale co my z tym rekordem zrobimy? Lista startowa ciekawa dzisiaj. Zaczynają Finowie, potem Szwajcarzy, czyli dwie najmocniejsze drużyny drużynowego turnieju Polski. Polska startuje jako przedostatnia, grupę kończyć będzie Norwegia dzisiaj. No ciekawa ta kolejność. Polacy mogą mieć dzięki temu jakieś szczęście, jakby nie patrzeć. Zobaczymy, czy też się nasze drużynie dzisiaj będzie dopisywało. Zaczynamy oczywiście wszystko od serii próbnej. Drużyna Finlandii, no i ta pierwsza grupa nieciekawa dla Finów na razie. Laura Sikainen 128,5 metra, noty 19, 18,5. No szału to chyba tutaj nie było. Rem Imhoff Nowy nabytek drużyny szwajcarskiej, ale do jego początek na razie taki no nieciekawy. 125 metrów, widzimy sytuację. Na razie dużo lepsi Finowie. Pocieszające może być tak to, że oczywiście, że to jest tylko seria próbna, być może w konkursie Imhof będzie groźniejszy. Na razie Finowie i Szwajcarzy bez szału. Ekipa Francji i Kanady, która no, można mówić w tym turnieju taryfy ulgowej. W poprzednim turnieju uratowali ich Rosjanie, ale teraz Chapuis na początek tylko 108 metrów. No oni nie mogli za bardzo w drużynie zmienić zawodnika, no bo jedyny do wymiany Leroy uratował drużynę w ostatnim konkursie, udowadniając, że w drużynie jest ważną postacią. Teraz drużyna Austrii. Jan Hörl 130,5 metra. Noty 19. Pamiętamy, w tym turnieju jest tylko 7 ekip. 6 z nich awansuje dalej. Siódma drużyna będzie w turnieju drugiej szansy startować, obok między innymi Rosji. Tam będą także Niemcy, Japończycy, prawda? Będzie tam drużyna Amerykanów choćby. Ekipa Kazachów i Estończyków, Daniel Wasiliew, podobnie jak Imhof, na razie nie zdał testu. 118,5 metra. No i szału nie ma. No tam mi trochę nadrobił, ale metrów brakuje. Drużyna Polski w tej pierwszej grupie serii próbnej nowy kombinezon, ale czy pomoże naszej ekipie? Piotr Żyła na początek nieciekawie tutaj. 125 metrów, ale wysokie noty dają nam trzecie miejsce. Jesteśmy przed Szwajcarią. Została nam Norwegia, która przegrała medal na ostatniej prostej. Zamieniła sobie zawodnika, Wilmszowa zastąpi w tym turnieju Björn Einar Rumoren, ale jego początek na razie tak typowo rozgrzewkowy. 119 metrów, noty po 18,5. Widzimy sytuację po pierwszej grupie serii próbnej. Austria, Finlandia, Polska. Najdłuższy skok na razie 130,5 metra. Nie wiadomo, czy wynika to z warunków, czy po prostu zawodnicy mają problem skoczni. Czwarta Szwajcaria, piąte miejsce Kazachowie z Estończykami, potem Norwegia i Francja z Kanadą. Widzimy słaby poziom noty za skok, prawda? Nota normalna za skok to jest od 130 do 150 punktów. Tutaj na razie nota nie przekracza nawet 115 punktów. Także tak to na razie wygląda w tej pierwszej grupie. Wyraźnie ekipa Francji i Kanady najsłabsza. No oni będą mieli tu problem na tym turnieju. Będą mieli duży problem niestety. Przed nami grupa druga. Drużyna Finlandii rozpoczyna grupę drugą tej serii próbnej. Harri Olli, no 126 metrów, jedna z lepszych prób na razie w tej serii próbnej. 20, 19,5 punktu. Indywidualnie Harri Olli jest trzeci. Także no pod względem wyżania wypadł. Szwajcaria. Kilian Peier. No byli od finali nieco słabsi, teraz nadal będą słabsi. Kilian Peier zawala swój skok próbny, zaledwie osiągając 108 metrów. Nie za wysokie też noty, no i ta strata do Finlandii wyraźnie wzrosła.
Ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. Drużyna po pierwszej grupie na miejscu siódmym. Matthew Soukup, no ponad 120. 125,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Drużyna wyprzedza w tym momencie Szwajcarię. Ale przez szczęście oczywiście. Warto o tym pamiętać. A teraz Austriacy, którzy byli najlepsi po pierwszej grupie w serii próbnej. Martin Koch, no tak średnio bym powiedział. 120 metrów, noty 19, 19,5, 8 punktów za drużyną Finlandii. Karel Nurmsalu. No i widzimy sytuację 87 metrów. Ewidentna wpadka zawodnika. Tak to można pokrótce ocenić. Prowadzi Finlandia, potem Austria, potem mamy ekipę Francji i Kanady, tuż za nią Szwajcaria, no i Kazachowie z Estończykami po wpadce Karela Nurmsalu wyraźnie na ostatnim miejscu. Za chwilę jeszcze dwie grupy przed nami w tej grupie. Dwie drużyny, dwóch zawodników. Najpierw w drużynie Polski Dawid Kubacki. Polska po pierwszej grupie zajmowała przeciętne, ale jednak w miarę pozytywne trzecie miejsce. Teraz Dawid 126,5. Noty wysokie. Jesteśmy na drugiej pozycji. Przegrywamy tylko z Finlandią. Pokonujemy tutaj Austriaków po słabszym skoku Martina Kocha. Grupę zamknie nam ekipa Norwegii. Halvor Egner Granerud. Norwegia zaczęła od szóstego miejsca w serii próbnej. Zobaczymy, będzie teraz po drugiej grupie. Granerud daje drużynie tlen w tym momencie. Odległość 134 metry. Najdłuższa próba w tej grupie. No i na razie w serii próbnej. Noty 19, 19,5 i Norwegia przesuwa się na trzecie miejsce. Także mamy przełom, bo nota przekroczyła 115 punktów u jednego zawodnika. Także mamy tutaj nowinkę taką w tym momencie, można powiedzieć. No i troszkę większe różnice punktowe się porobiły. Mamy mocną czwórkę drużynną i potem ekipę goniące. Tak to na ten moment wygląda. Taka trochę paradoksalna sytuacja, można powiedzieć, po części, taka patowa, niecodzienna. Za chwilę chwilowa kontrola strefy Wi-Fi, żebyśmy tutaj mieli pewność, że mamy bezpieczną rywalizację. Chociaż z tym to tutaj, no, bym powiedział, bywa różnie.
Bezpieczeństwa.
Bywa różnie. Finlandia, Polska, Norwegia. Taka czołowa trójka. Czwarte miejsce Austrii. I długo, długo nic można powiedzieć. Potem jest ekipa Francji i Kanady z większą stratą, potem Szwajcaria i wyraźnie najsłabsza ekipa Kazachów i Estończyków. Przed nami grupa trzecia w serii próbnej. Zaczyna drużyna Finlandii. Janne Haaponen. Drużyna była po dwóch grupach na pierwszym miejscu niespodziewanie, ale teraz mogą to pierwsze miejsce stracić. Haaponen tylko 119,5 metra. No to 19, 19,5. Troszkę turbulencji tutaj nam się wkradło. Zobaczymy, co pokażą Szwajcarzy. Luka Egloff.
Ho, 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 ho. No, co to było, to ciężko ocenić. 128,5 metra, noty po 19,5 punktu. Także sytuacja jest jaka jest. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie Finlandia przed Szwajcarią, tutaj jest dość wyraźnie. Przed nami ekipa Francji i Kanady. A tu Mackenzie Boyd-Clowes oczywiście. I Mackenzie Boyd-Clowes ma problem. Ewidentny problem, bo tutaj nie poradził sobie. 113,5 metra. Sytuacja jest jaka jest.
Państwa za przywrócenie.
Dobra. Sytuacja, że tak powiem, opanowana. Zobaczymy, co będzie dalej. Musiałem sprawdzić strefę Wi-Fi, żebyśmy mieli pewność, czy tutaj Wi-Fi nam nie będzie wypaczało wyników, ale raczej nie. Teraz wpadka u Austriaków. Clemens Leiter nie trafia na progu, no i kompletnie przepadł w tym skoku. Dobrze, że to tylko seria próbna dla Austriaków, no bo gdyby nie seria próbna, być może byłby problem w ekipie. A tak mają szansę się oczywiście poprawić w konkursie, udowodnić tym samym swoją przewagę. Teraz Kazachowie ze Estończykami, Artti Aigro. No i tu będzie lekka nadzieja w drużynie. Artti Aigro 132,5 metra. Noty po 19,5 punktu. Drużyna czwarta, oczywiście przed Austrią, ale przegrywają z ekipą Francji i Kanady. Drużyna Polski z szansą na prowadzenie. Jakub Wolny. Potrzebne do prowadzenia około 122-123 metry. Kuba przed szansą i jest Polska na prowadzeniu. Tak, tutaj Kuba wykorzystuje swoją możliwość wykorzystania okazji. 131,5 metra, noty 19, 19,5. Z tego się oczywiście cieszymy, bo o takie wyniki właśnie chodzi. Polska na prowadzeniu, no i z tego się cieszymy. Z dużą przewagą Polska przed Finlandią. O 18,7 punktu. Grupę zamyka Norwegia. Robert Johansson. Norwegia była trzecia po ataku Graneruda. Czyli Robert Johansson utrzyma Norwegię w trójce. 122 metry. Noty po 19,5. I druga lokata Norwegii, czyli Norwegia minimalnie teraz przed Finlandią. A tym samym Norwegowie przegrywają tylko z drużyną Polski. Polska na czele, na drugim miejscu Norwegowie, trzecia Finlandia. Tutaj różnica tylko 0,3 punktu między drużynami. Czwarta Szwajcaria, już z większą stratą, ale tu przez wpadkę Kiliana Peiera oczywiście. Potem ekipa Francji i Kanady. Na szóstym miejscu Kazachowie ze Estończykami i siódma Austria. Także na razie seria próbna pokazuje, że trudno będzie unikać wpadek.
Na razie tylko Polska może mówić o szczęściu. Przed nami ostatnia grupa serii próbnej. Zaczyna drużyna Finlandii. Janne Ahonen. Finlandia trzecia. Po trzech grupach. Teraz na pewno wiadomo, że drużyna, w której to się powinna utrzymać, bo Ahonen nie psuje swojej próby. Jest 129,5 metra. Noty 19. Być może drużyna pokona Norwegię. Czyli finalnie ma szansę na drugie miejsce w serii próbnej. Szwajcaria. Gospodarze, no ale Simon Ammann na razie zawodzi. Na razie Szwajcarzy zaskakująco słabo. Simon Ammann tylko 105,5 metra. Noty 18, 18,5. No, szału nie ma. Przed nami ekipa Francji i Kanady.
No dobrze, że nie jest trójką.
Jonathan Learoyd. No i tu też szału jakiegoś większego nie będzie generalnie. 129 metrów. Noty po 19,5. Jest drugie miejsce. 20 punktów przed Szwajcarią, natomiast do Finlandii strata 52 punktów w tym momencie. No i przed nami Austriacy. Austriacy siódme miejsce po trzech grupach. Daniel Huber w tej czwartej grupie. No i to jest dla Austrii nadzieja jakaś na pewno tutaj. 133 metry, no do 19. Czyli tak honorowo kończą Austriacy serię próbną. Zaczęli dobrze i kończą dobrze. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sabirżan Muminow. Drużyna zaczęła od szóstego miejsca. I na tym szóstym miejscu chyba skończy tą serię próbną. Sabirżan Muminow osiąga 120 metrów. Noty 19, 18,5. Tak, nieznacznie lepsza ekipa Austrii. Czyli drużyna Kazachów i Estończyków może skończyć ostatnia. Kamil Stoch przed nami. Około 120 metrów potrzebuje Kamil, żeby Polska wygrała serię próbną. I tak to się stanie. Kamil Stoch da Polsce wygraną w serii próbnej. Kamil 129 metrów, noty 19, 19,5. Konsekwencja przynosi efekty. Polska prowadzi z przewagą 19 niespełna punktów przed Finlandią. Ta przewaga mniej więcej się utrzymała na poziomie tym, co był po trzech grupach. No i Norwegowie zamykają serię próbną. Anders Schwaneberg. Norwegia walczy o drugie miejsce z Finlandią, ale chyba realnie właśnie Norwegia będzie trzecia. Chociaż mogę się mylić. 129 metrów. No to 19, 19,5. I Norwegia jednak na miejscu drugim, proszę Państwa. Jednak Norwegia obroniła to miejsce drugie, ale z Finlandią wygrała tylko o 0,4 punktu. I warto mieć to na uwadze tutaj w kontekście tych podsumowań, no bo to jest tak naprawdę wygrana znikoma. Jakby tak doceniać tę wygraną Norwegii odnośnie drugiej lokaty, no to To są niuanse na razie. Polska wygrywa serię próbną, druga Norwegia, trzecia Finlandia. Indywidualne wyniki to już teraz nie 32 pozycje, a 28. Też warto pamiętać. Polska, Norwegia, Finlandia, potem Francja z Kanadą. Mocna trójka była tylko, bo czwarta ekipa Francji i Kanady przegrała podium o 52 punkty. Piąta Szwajcaria, szósta Austria, siódme miejsce Kazachowie ze Estończykami. No strasznie, strasznie to wygląda. Jak zobaczymy na te cztery ekipy, które były poza podium, no tam można powiedzieć, że różnica klas się pojawiła. Chcąc nie chcąc, ale tak to właśnie wyglądało. Polska wygrywa indywidualnie natomiast 14 Piotr Żyła, 12 Dawid Kubacki, 7 Kamil Stoch, 4 Kuba Wolny, więc bardzo obiecująco to wygląda. W ekipie Norwegii już nie, bo 22 Rumoren, 17 Johansson. Wyjątkami są 7 Fannemer i pierwszy wynik Graneruda. Potem w ekipie Finlandii 19 Haponen, 13 Harjoli, 11 Asikainen, 9 Ahonen. W ekipie Francji i Kanady zaczęło się źle, 24 miejsce Chapuis, ale potem już było 23 Magaziego Betklausa, ale nota wyższa o 11 punktów już od kolegi. 15 był Soukup i 6 Leroy. W ekipie Szwajcarii niespodziewanie 26 Simon Ammann, 25 Kilian Peier, w najgorszej piątce oczywiście są ci zawodnicy, podobnie jak Chapuis. 16 Remi Imhoff i 10 Luka Egloff. Nie, niespodzianka, że Luka Egloff był najlepszy. W ekipie austriackiej 28 Leitner dopiero, najgorszy zawodnik serii próbnej, 18 Martin Koch, 5 Jan Hörl, 3 Daniel Huber. No i w ekipie Kazachów i Estończyków 27 Karel Numsalu, 21 Daniel Wasiliew, 20 wynik Muminowa, no i druga lokata Artiego Aigro, który ustąpił tylko Granerudowi. Za chwilę, proszę Państwa, dzisiejszy konkurs drużynowy, także bądźcie z nami. Zapraszam serdecznie.